Zmianą ustroju Unii Europejskiej. Ta radykalna zmiana oznacza dla nas utratę prawa weta w 65 obszarach, a także dominację, pierwszeństwo i wzrost kompetencji Unii Europejskiej w dziedzinach takich jak zdrowie, edukacja, przemysł, polityka zagraniczna, polityka obronna czy leśnictwo. I właśnie dziś te zmiany będą głosowane w Parlamencie Europejskim. Jeżeli wejdą w życie, oznaczają utratę resztek suwerenności i samodzielności Polski. Więcej na ten temat powie lider Opolskiej Listy Konfederacji do Sejmu, Włodzimierz Skalik.
Dzień dobry Państwu. Opinia publiczna w Polsce jest bardzo mocno zaabsorbowana zbliżającymi się wyborami do polskiego parlamentu. To już za 3 dni Polacy zdecydują o składzie Sejmu i Senatu. I opinia publiczna nie jest na bieżąco w należyty sposób informowana, że w Brukseli, w Unii Europejskiej trwa niezwykle istotny proces przygotowania zmian obydwu traktatów Unii Europejskiej. Brak należytej debaty w głównych mediach. Na dobrą sprawę tylko Konfederacja podnosi te kwestie. Wydaje się, że to jest wydarzenie o wyjątkowym znaczeniu. Tak ważnych zmian, tak ważnych decyzji Unia Europejska nie podejmowała od lat. Od roku czasu trwają prace nad przygotowaniem projektu zmian traktatowych. Prace to zostały zakończone i były zaprezentowane przez europarlamentarzystów Belgii i Niemiec. Dokument jest niezwykle obszerny, obejmujący ponad 120 stron i opisuje, szanowni państwo, uwaga, 267 zmian. 267 zmian i zgodnie z artykułem 48 Traktatu o Unii Europejskiej ma być uruchomiona procedura zmiany traktatów Unii Europejskiej. Dzisiaj właśnie, 12 października, Komisja Konstytucyjna Parlamentu Europejskiego ma głosować przyjęcie tych zmian. I szanowni państwo, to co Olaf Wacowski podkreślił, zmiana, odebranie państwom członkowskim prawa weta, niezwykle kluczowych kompetencji w 65 obszarach, Powtórzę, w obszarach związanych z energetyką, ze sprawami zagranicznymi, bezpieczeństwem zewnętrznym, obronnością, polityką granic zewnętrznych, w przestrzeni wolności, bezpieczeństwa i sprawiedliwości. Drodzy Państwo, jeśli oddamy kompetencje w tym zakresie eurokratom, możemy się spodziewać czegoś najgorszego. Zwłaszcza że reprezentujący Polskę europarlamentarzyści z Platformy Obywatelskiej, z PSL-u, z Polski 2000 i Lewicy jednoznacznie deklarują wsparcie dla tych zmian. Bardzo antypolska postawa, którą stanowczo krytykujemy. Krytykujemy zwłaszcza, gdy te same środowiska w trakcie kampanii do Sejmu i Senatu przywdziewają różnego rodzaju biało-czerwone symbole, próbując nas przekonać, że są politykami dbającymi o polski interes, czyny temu przeczą. Hipokryci ze wszystkich tych środowisk okrągłostołowych. Tylko Konfederacja bardzo mocno podkreśla ryzyka związane z projektowanymi zmianami ustroju Unii Europejskiej. Kilka dni temu w Opolu odbyła się konferencja prasowa europosłanki Róży Thun i przedstawiciela Trzeciej Drogi Adama Gomoły. Osoby te jednoznacznie poparły projektowane zmiany i w mojej opinii Trzecia Droga jawi się jako piąta kolumna prezentująca antypolskie postawy. Można powiedzieć, że prezentują się jako zdrajcy polskich interesów. Polska racja, Konfederacja. Pamiętajcie Państwo o tym 15 października, oddając głos na posłów i senatorów. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu naszego kandydata do Sejmu w niedzielnych wyborach, Mariusza Rybczyńskiego.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, chciałbym do tego wszystkiego jeszcze dodać jedną bardzo ważną rzecz. Wszystkie te zmiany, jeśli przejdą przez Parlament Europejski, będą wymagały ratyfikacji przez polski Sejm, przez polski Parlament. Dlatego też namawiam bardzo mocno do tego, żeby głosować na Konfederację, żeby Konfederacja, nasze środowisko mogła wprowadzić jak najwięcej Patriotycznych posłów, dla których zawsze interes Polski, interes Polaków będzie stał przed interesem innych państw i Unii Europejskiej, po to, byśmy mogli zrobić wszystko, żeby te zmiany nie zostały w Polsce wprowadzone, a także żeby nie zostały wprowadzone w Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.